dwudziestego piątego maja w Parku Południowym we Wrocławiu odbędą się dwudzieste drugie otwarte Mistrzostwa Wrocławia w petanque Crédit Agricole Cup. Ta francuska dyscyplina sportu zyskała miliony sympatyków na całym świecie, również w Polsce.
Będę żartować. Polacy mogą, muszą długo ćwiczyć. U Francuzów to jest po prostu genetyczne. Nie trzeba. Nie, trzeba po prostu trenować dużo i mieć jakieś dyspozycje. To jest gra e, dla każdego. No, we Francji mówi się, że można grać od siedmiu do siedemdziesięciu siedmiu lat. Więc to jest taki sport e, współcześnie, że dzieci mogą grać po prostu z rodzicami, czy po prostu z dziadkiem, z babcią. Patrząc na to i że ludzie nie znają reguły, to może wyglądać nudny, ale po prostu kiedy gra się, jest bardzo dużo adrenalin, bo każda kula liczy się.
Sponsorem tytularnym otwartych Mistrzostw Wrocławia jest Bank Crédit Agricole. Patronat nad zawodami objęła gmina Wrocław oraz Polska Federacja Petanque. Partnerem wykonawczym jest Klub Sportowy Petanka z Wrocławia.
To jest turniej po prostu dla amatorów, bez licencji, dla wszystkich po prostu, nawet ludzi, którzy jeszcze nigdy nie grali. Bo można bardzo szybko uczyć się, wystarczy jeden mecz, aby zrozumieć, jakie są zasady. My będziemy tutaj, aby pomagać, tłumaczymy wszystko, jakie są reguły. Ci, którzy nie mają bóle, po prostu można pożyczyć bóle, więc wszystko jest gotowe.
Warto dodać, że organizatorzy imprezy przygotowali również dodatkowe atrakcje. Będzie można spróbować swoich sił w przeróżnych konkurencjach zręcznościowych związanych z tym sportem, a na najmłodszych czeka specjalnie przygotowany kącik zabaw. Szczegółowe informacje na stronie w w w kropka petanka kropka p l.